Witam serdecznie. <clears throat> Bardzo dużo pytań jest dotyczących nie tylko może sposobu hodowli świń, tak jak tutaj mamy właśnie taki pastwiskowy, szałasowy, no różnie to jest to nazywane. W każdym bądź razie nasze świnie całorocznie znajdują się na dworzu, na różnego rodzaju wybiegach czy pastwiskach, w zależności od pory roku, i tam są karmione. W każdym bądź razie cały rok spędzają na dworzu, na wolnym wybiegu i proszą się w różnych porach roku, latem, zimą, w śniegu, w mrozie, w deszczu, ale na dworzu. <clears throat> I pytań jest wiele dotyczących tego, czy jakie świnie się do tego nadają, tak? Czy każde świnki można wziąć z chlewika i je po prostu zacząć hodować w ten sposób. No tutaj na to pytanie no jest całkiem prosta odpowiedź. No nie do końca. Nie do końca, gdyż chcąc dostosować zwykłe świnie, że tak powiem, współczesne, nie takie prymitywne jak złotnicka pstra, odbijemy się od wielu problemów związanych z tym, iż przez dziesiątki, jak nie setki, czy tam tysiące pokoleń świń wysoce produktywnych, przemysłowych, zostały te świnie pozbawione bardzo wielu instynktów naturalnych oraz po prostu swojego rodzaju przystosowań naturalnych do takiego chowu na dworzu. Między innymi dłuższego układu pokarmowego, bardziej prymitywnego, który jest w stanie trawić pasze proste, ubogie w składniki mineralne, składniki odżywcze i przekształcać je właśnie na masę mięśniową, masę tłuszczową, czy tam na prosiaczki, tak jak tutaj w tym wypadku. <clears throat> To jest jedna rzecz, czyli właśnie ten prymitywizm układu pokarmowego, długowieczność, odporność na choroby i też jedna z takich bardzo charakterystycznych cech świń prymitywnych i zwierząt, które są po prostu cały rok na dworzu, a mianowicie długa okrywa włosowa. Zobaczcie, one mają bardzo długą okrywę włosową. To jest gruby, gęsty, rzadki włos oddalony od skóry, który po prostu chroni te zwierzęta przed oparzeniami słonecznymi. Także ta i wiele innych rzeczy mówią, że nie.